Dzisiaj jestem jakoś sam i postanowiłem nagrać y, aktualizację jeden siedem cztery do Minecrafta. A więc tak, mm, tak za dużo to się nie zmieniło nic, tak nie dodano za bardzo. Jednak, y, jednak dodano Chicken Jockey i niestety, ale tutaj właśnie w ekwipunku nie ma tego, możecie sobie nawet poszukać. Nie ma y, spawnującego jajka tego. Niestety. Jednak wstawię tutaj zdjęcie i, i będziecie so, sobie mogli obejrzeć właśnie go. I tak, powiem może co, jakie on ma atrybuty. Więc tak, że jest to mały zombie siedzący na kurczaku, kontrolujący jego ruchy. Więc taki mały zombie sterujący kurczakiem. Trochę dziwnie, ale i zombie przemieszczając się na kurczaku nie pali się. Nie, i nie otrzymuje obrażeń od słońca. Yy, I nie pali się, będąc narażonym na światło słoneczne. Czyli to już mówiłem. No tak. I, na, i naturalnie występującego spotykamy bardzo rzadko go, ponieważ no jest to po prostu rzadki mob, będzie to rzadki. I może zmienię tutaj właśnie dzień. No. Dobrze, więc naturalnie występuje rzadko. I y, takim jeszcze nowym dodanym y, tak, y, dodatkiem teraz jest połączenie, y, y, połączenie z Twitchem. Twitch T V. Jest to strona do streamowania. Pewnie każdy z Was się kojarzy, zna. No i, i teraz tam można transmito-, y, znaczy transmitowanie jest ulepszone, może w Minecrafcie od razu. I mikrofon jest, y, mikrofon, y, jest zintegrowany z Twitchem i, i nagrywa dźwięk z otoczenia. O, przepraszam. I tak samo czat jest zintegrowany z grą, czyli czat Minecraftowy jest zintegrowany z czatem na naszym kanale na Twitchu. Yy, więc tak. Co jeszcze? Yy, jest jeszcze kilka nowych ustawień yy, transmisji obrazu. I mo- można ustawić sobie yy, jakość yy, klatki na sekundę, przepustowość, czułość, yy, czułość Poczekajcie, czułość i czułość po prostu systemu. I ustawienia zintegrowanego czatu, czyli jakieś ustawienia po prostu czatu w Minecrafcie. Y, tutaj to takie bardziej takie, tak, no nikogo to pewnie nie zainteresuje, ale zmieniono właśnie logo firmy Mojang, też mo-, właśnie może wstawię. Mm. No tak, y, y, to już jest bardziej takie przydatne właśnie, ale właśnie zmieniono, y, zmieniono nazwę enchantu Sharpness, ostrość, na attack damage, czyli siła ataku. Właśnie to zaprezentuję. Y, weźmy sobie, gdzie my tu mamy walka i mamy tak, Chronos, przepraszam, że tutaj, czekajcie, dajcie z powrotem, przepraszam was, ale jednak telefon do mnie zadzwonił. Więc tak, tutaj enchant, y, jest właśnie, chyba został zmieniony i jednak, i jednak tego nie jestem pewien, bo nie wiem, to jest jakaś taka informacja niepewna. Przepraszam was za to. Serdecznie was za to przepraszam, że ta informacja jakoś nie jestem pewien, ale możecie to sprawdzić. Więc dobrze, następny podpunkt to yy, ma-, serwery Minecraft, yy, a, mają teraz ikonki. Yy, i jest to twarz skinu. Może być to twarz skinu, może w ogóle to być ba-, tak jakby taki mini banner. Tak. Po prostu zdjęcie, które ma określoną ilość pikseli. dwieście pięćdziesiąt na przykład na sto pięćdziesiąt. Dobrze, ale to tak nieważne. I tak, co dalej? Na, najwa-, na, naprawiono najważniejsze rzeczy. Y, no, to były takie naj-, problemy z miksturką, widzenie w ciemności, z nieczyteln-, problem z nieczytelnymi czcionkami, pro-, problem z ładowaniem się chunków na serwerach. Tak, to był błąd, możecie kiedyś to zauważyć, był, się wchodziło. Problem z osiągnięciami, no tego akurat ja nie zauważyłem, ale, y, problem z trybem pogody, no czasem jakieś tam występowały. Y, problem z ładowaniem się niektórych języków, tak, to potwierdzam, często długo się ładowały, czasem w ogóle crashowało Minecrafta. Problem ze złą ikoną kaktusa, mm, tego to nie wiem dokładnie. Y, I problem z nakładającą się muzyką, tak. Je, dodano, jeśli d-, dodano aktualizację jeden siedem, o, Guras. Guras, dobra. <laughs> Przepraszam. Y, więc tak. Nakładająca muzyka się, tak, bo zmieniono te ustawienia. Tutaj właśnie macie.
Y, music, music. Tutaj. I to wszystko się nakładało, jak tu się zmieniało. Tak, więc to też naprawiono. I, y, i naprawiono problemy z lejem, no bo tam itemki czasem nie chciały wpadać. No, różne y, by, były z tym problemy. Więc ja takie najważniejsze podam w opisie. Te problemy, jeśli będziecie chcieli wiedzieć. Y, podam link. No i to by było na tyle. Za bardzo nic tak dużo się nie zmieniło. Jednak jest to warte uwagi, no. Coś się zmieniło, no. Coś, coś. Tak, X D. Dobra, więc dzięki za obejrzenie materiału. Dzięki. Yy, Download będzie w opisie. Dzięki, cześć i na razie. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Cześć, pa pa.